Witam Was w ostatni czwartek listopada. Pierwsza seria. I takich serii zrobię jeszcze cztery. Muszę Was poinformować, że ukryłem na kanale, to znaczy zniknęły wszystkie jego posty i posty związane z jego, z wypowiedziami innych komentatorów, które nawiązywały do postów tego komentatora. Także to wszystko zniknęło z powodu takiej możliwości ukrycia. I to był komentator Ewa Lach. Następne ćwiczenie, pierwsza seria.
I takich serii zrobię jeszcze cztery. Może będę w, w nich zwiększać obciążenie. Bez nagrywania. Nagrywam jednak ostatnią piątą serię. W każdej z poprzednich serii zwiększałem obciążenie o dwa kilogramy. Wykonywałem dwanaście powtórzeń. Następne ćwiczenie, pierwsza seria. I takich serii zrobię jeszcze cztery. Spróbuję zwiększać obciążenie. Ostatnia seria. To jest trzecia z tym zwiększonym obciążeniem. W sumie jest pięć serii. Ostatnie ćwiczenie na barki.
I takich serii zrobię jeszcze cztery. Nie będę ich nagrywać, ale na końcu pokażę Wam, co będę robić po przerwie. Po zakończeniu treningu barków będzie przerwa i po przerwie będę wykonywał biceps z tricepsem takimi ćwiczeniami. Do tej pokazowej serii musiałem zapalić światło elektryczne, gdyż byłoby zbyt ciemno przy takim ustawieniu kamery. A przy, przy takim pochyleniu bicepsy były bardzo wyizolowane i pompa się zrobiła duża. Przy mniejszych obciążeniach będę wykonywać triceps z linką, a później przejdę na drążek prosty. No i to jest koniec pokazu, koniec nagrywania dzisiaj. Ja zapraszam do następnego treningu. Pa, pa.